Witam Was w kolejnym dniu, czwartym dniu pracy przy wykończeniu mieszkania w Szczecinie. Dzień, który obfituje w niespodzianki, surprise'y i tak zwane strzały w kolano. Wczoraj to, co powinno zająć godzinę, <laughs> zajęło 4. Całe szczęście, że po prostu wykułem i zacząłem obsadzać ten stelaż na tej posadzce, czyli drugiej, czyli na stropie, bo gdybym po prostu zaczął wiercić w tej posadzce, no to przewierciłbym rurę kanalizacyjną. Także rozkuwałem wszystko, kładłem to na posadzce tej, która jest pod styropianem i betonem to wszystko zalewałem. Dzisiaj rano akcja spuszczanie wody z instalacji, bo trzeba ściągnąć ten grzejnik, zagruntować do końca łazienkę. No i montaż tamtego grzejnika. No i zacząłem popuszczać to wszystko na tych śrubunkach. Miałem wiaderka. Liczyłem, że po prostu z tych trzech grzejników, które są na tym mieszkaniu, no to te dwa wiaderka mi starczy. No to powiem Wam, że trzykrotność tych wiaderek, które tutaj widzicie, wylewałem tu, bo już nie miałem po prostu gdzie tej wody spuszczać. Cały czas miałem ciśnienie w instalacji, cały czas leciała gotowana woda. No i kurde blade, wychodziło na to, że idąc do skrzynki, która jest na korytarzu, zaraz Wam pokażę, nie mam kluczy, bo inwestor wziął ze sobą. Ale tutaj mamy skrzynkę, tu jest główny pion od instalacji centralnego, także tutaj są wszystkie zawory na poszczególne mieszkania, na 62, 64, nasze jest 61, no i tutaj jest 65. W tej skrzynce jest zawór wody. Także nasze mieszkanie jest 61. No i zamknąłem wszystkie zawory, które były opisane numerem 61. No ale cały czas była woda, cały czas leciały wiadra i mówię, coś jest kurde nie tak. No i przyjechał inwestor. No i zaczęliśmy po kolei zamykać wszystkie zawory, czyli od poszczególnych mieszkań. Czyli najpierw wyłączyliśmy 65, później wyłączyliśmy 62. No i wyłączając 64, nam dopiero zaczęła tutaj spadać, zaczęło nam ciśnienie w rurach. No i co się okazało? Są źle opisane zawory.
<clears throat> Także inwestor z mieszkania tutaj numeru 61 płaciłby rachunki za mieszkanie 64. No i na odwrót. Także taki surprise. Nie wiem, kto to odbierał, kto to podpisywał, odbiór, kto to opisywał i dlaczego pomylił po prostu numerację na zaworach i teraz wychodzi na to, że trzeba będzie posprawdzać wszystkie zawory, bo jeżeli wystąpiła taka pomyłka na tym mieszkaniu, a sami widzicie, ile tutaj jest mieszkań, także ja podejrzewam, że jest więcej takich przypadków i teraz muszą wszystko dobrze posprawdzać, no bo ktoś będzie płacił czyjeś rachunki. Także wodę spuściłem, zawory są zamknięte, muszę napisać tam kartkę na tym po prostu 64 pod tymi zaworami, żeby po prostu inwestor czy mieszkaniec tego mieszkania 64, bo tu wszędzie w każdym mieszkaniu trwają remonty. No i teraz też podejrzewam, że są chłopacy, którzy remontują i też będą ściągali grzejniki, no to żeby po prostu, wiecie, nie otworzyli nam zaworów, bo ja te dzisiaj odetnę i na sucho po prostu to wszystko popodłączam, także mogą być kurde jajca, nie? Także taka sytuacja. No i druga sytuacja, 5 stów kosztował zawór z termostatem do tego grzejnika. Miał być prawy. Otwieramy kartonik, a tam lewy. Także pojechał inwestor wziąć nowy, a ja ten wykorzystam po prostu, żeby sobie na sucho to wszystko skręcić i żeby wiedzieć, jak z tymi podejściami wyjść. Grzejnik zamontowany, mocowany jest na czterech takich uchwytach. Powiem Wam, super sprawa. Super sprawa, bo w Gdańsku w apartamentowcu montowałem jeszcze większy i jeszcze szerszy i jeszcze ciężejszy. No i tam system mocowania to był na takie malutkie imbusiki, gdzie naprawdę to trzeba mieć palce ginekologa, żeby się tutaj dostać i tymi imbusikami to wszystko tam skręcać. A tutaj po prostu są tylko wieszaki, wiesza się go i grzejnik wisi, także bardzo fajny.
Kupiony w Leroy. Także biorę teraz się za wykuwanie tego podejścia pod ten grzejnik. Inwestor przywiezie kształtki, podłączę to wszystko, umocuję to wszystko na knaufa i wyschnie. Grzejnik będzie ściągany, bo za grzejnikiem trzeba wygładziować i pomalować. Także dzień się jeszcze dobrze nie zaczął, a tu już dwa takie kucze, surprise'y, a co będzie dalej, no ale plusem jest tego, że po prostu ostatnia robota i ostatni etap, gdzie będzie używany młot do kucia. Także koniec rycia, koniec kucia, koniec z gonieniem się z dziurami, z przeróbkami, z przenoszeniem i teraz już w zasadzie tylko wszystko pójdzie do przodu, bo na razie to są takie roboty, widzicie, że no nie widać ich, nie? Nie widać ich, nie ma efektów. Bynajmniej ja mam takie odczucie, nie wiem jak wy to widzicie, oglądając te materiały na przykład od pierwszego odcinka, od pierwszej części tego remontu. Także dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, czy dobre tempo i czy po prostu dużo jest zrobione na tą chwilę. Dobra, biorę się za kucie. No i mam wykute, także zdemontuję te zawory, rurki, po prostu odwrócę w tą stronę, dwa kolana i wyjdę tutaj pod te podejście. Także przywiezie inwestor Kształtki to po prostu to zamocuję i usztywnię to wszystko na knaufa i wtedy ściągnę grzejnik i już będzie podejście zrobione. Także dobra, sprzątam gruz. Przyjechał inwestor i mam klucze od skrzynki, także zaraz wam pokażę, o czym mówimy. Patrzcie, tu są nasze zawory. Od numeru 61. Patrzcie, mamy od mieszkania 64. Mamy wszystko pozakręcane i dopiero nam, że tak powiem, nie leci woda w dogrzejników, także trzeba po prostu popisać to wszystko od nowa, nie? Także taki ząg. Dobra. Normalnie śmiech na sali, kurde. Jeszcze jak długo robię, to nie miałem takiego przypadku. Także bardzo dobra robota.
Dobra. Jest już położony sufit. Na raz gładzią. Tak to wygląda. Gładź nakładana wałkiem. I dla mnie jest lepiej nakładać to wałkiem do malowania normalnie emulsją, typowy wałek elewacyjny. Ten wałek czarny do nakładania gładzi po pewnym czasie waży 30 kg i po prostu poręcznie jest robić tym wałkiem. No i ściągam takim piórem na teleskopie. Komplet kupiłem bodajże 2 lata temu z aukcji. Link będziecie mieli w opisie, jakbyście chcieli zobaczyć, co to jest. To jest system olejnik i kupiłem sobie jedno pióro 60, takie najbardziej uniwersalne i tym jadę gładź tutaj w sypialni. W międzyczasie jest robiona hydroizolacja łazienki, także Skoda RS, kolor I to jest hydroizolacja. Jak pierwszy raz ją kupiłem, Knaufa. Tak to wygląda. Kolor naprawdę wali po oczach. Tu już trochę wyschło i się zrobił ciemniejszy, ale po pomalowaniu tego, no to taki kolor jest. Wklejone taśmy. W Leroy mieli bandaże Sika, także jest tutaj przełamanie na tej listwie, na tej taśmie, także ładnie składa się w narożniku i tak jest zrobione w narożnikach tą taśmą. No z uwagi na to, że nie mam brodzika, nie wiadomo kiedy będzie, nie można go w tej chwili położyć i zamontować doraźnie ten syfon, żeby po prostu też wykonać wkoło tego syfonu hydroizolację. No, jest zrobione tak i po prostu czekam za brodzikiem. Musi być położony brodzik, ołówkiem odrysowane miejsce, gdzie on ma być, wtedy ustawiony, podłączony, dopiero znowu brodzik i to wszystko jest skręcane śrubami od góry. No i też wyjdą, że tak powiem, takie utrudnienia, bo ten brodzik jest po prostu gładki i wiecie, ten korek spustowy jest po prostu na równi przykryty kratką. Syfon mamy okrągły, kratka jest kwadratowa, czyli ten nasz okrągły, świecący, że tak powiem, dekielek musi zostać wywalony. No i ten fartuch, gdzie jest skręcany ten brodzik razem z tym syfonem, musi zostać po prostu takie miejsca podszlifowane, żeby on wszedł jak najniżej i dopiero wtedy przyjdzie ta kratka. Także taki jest syfon dedykowany do tego prysznica i gość w sklepie, który nas obsługiwał, sam mówił, że tak ludzie robią i tak po prostu wychodzą z tego patentu. Także chwilę przeschnie, na drugi raz hydroizolacja i gładź już jest położona na dwa razy na suficie. Także jutrzejszy plan jest taki, aby wpaść tutaj zaraz z rana na szlifowanie, odkurzyć wszystko, zamieść i unigrunt na posadzkę, no i start z płytkami na podłodze w łazience. Także taki jest plan i na drugi raz sypialnia, no bo dzisiaj walnę to po prostu wszystko na pierwszy raz i będzie schło.